Tego nie, no tego też.
Szanowni Państwo, zbliża się godzina czternasta. W mieście Kościerzyna ustawowy skład Rady wynosi dwadzieścia jeden osób. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy dwadzieścia jeden radnych, co stanowi niezbędne kworum do przeprowadzenia dzisiejszych obrad, jednocześnie podejmowania prawomocnych uchwał i dokonania wyboru. Witam serdecznie na dzisiejszej sesji wszystkich przybyłych gości na pierwszą naszą, naszą sesję, a w szczególności witam honorowego obywatela miasta Kościerzyny, jeszcze burmistrza pana Zdzisława Czuchę.